Cześć chomiki! Użytkownicy kryptowalut cenią sobie przede wszystkim szybkość. W dzisiejszym odcinku będzie mowa o najszybszych blockchainach
Do you have any idea how fast I am?
i czym wyróżniają się spośród pozostałych. Jak chomik biegający na kołowrotku, transakcje na tych blockchainach są doprawdy błyskawiczne. Gotowi? O prędkości blockchaina decyduje kilka czynników: czas bloku, rozmiar bloku, zatłoczenie sieci, algorytmy konsensusu i oczywiście aktualizację sieci. Mając to na uwadze, przejdźmy do naszej listy. Na szczycie rankingu znajduje się TON. Kilka słów o historii. TON zostało opracowane przez autorów popularnego komunikatora Telegram, jednak po problemach z Komisją Papierów Wartościowych i Giełd, SEC, związanymi z jej ICO, Telegram ostatecznie porzucił projekt, a TON stało się inicjatywą społecznościową. W październiku 2023 The Open Network przeprowadziła na żywo test wydajności, osiągając najwyższą prędkość transakcji na tamten czas. Udało się przeprowadzić prawie 105 transakcji na sekundę. Z raportu CoinGecko wynika, że w marcu tego roku TON osiągnął blisko 175,5 transakcji na sekundę. To jednak jedynie ułamek możliwości blockchaina, który podobno jest w stanie obsługiwać miliony transakcji na sekundę dla miliardów użytkowników, a to dzięki możliwości dodawania węzłów. Architektura TON pozwala na tzw. dynamiczny sharding. Oznacza to, że blockchain może zostać podzielony na mniejsze części, dzięki czemu każdy zestaw węzłów przechowuje i weryfikuje tylko pewien podzbiór danych. TON posiada również platformę inteligentnych kontraktów, którą wykorzystują zdecentralizowane aplikacje z różnych sektorów, w tym gier, mediów społecznościowych i łańcucha dostaw. A zatem TON nie tylko jest szybki, ale także użyteczny. Solana, założona w roku 2017 przez zespół Anatolija Jakowenko, Solana jest przez niektórych uznawana za pioniera w technologii super szybkich blockchainów.
I'm a pioneer. I'm an explorer.
Zgodnie z raportem z 6 kwietnia tego roku Solana okazała się najszybsza spośród dużych blockchainów, osiągając średnio w ciągu dnia 1053,65 transakcji na sekundę. To aż 46 razy więcej niż Ethereum i 5 razy więcej niż Polygon, o którym będzie za chwilę. Ale to jeszcze nic. Ta imponująca liczba to raptem 1,5% teoretycznej maksymalnej prędkości blockchaina, która wynosi 65 tysięcy transakcji na sekundę. Do weryfikacji Solana wykorzystuje klasyczny dowód stawki, ale z niewielkim ulepszeniem w postaci dowodu historii. I to właśnie ten innowacyjny element jest tutaj kluczowy.
Oh my God!
W przeciwieństwie do dowodu pracy, co jest standardem ustanowionym przez Bitcoina, dowód historii z haszowanymi znacznikami czasu pozwala weryfikować, kiedy transakcje mają miejsce. Dzięki temu jest bardziej energooszczędny, szybszy i tak dalej. Dowód historii zwiększa równocześnie złożoność architektury, co potencjalnie może prowadzić do dodatkowych błędów bądź luk w systemie bezpieczeństwa. Może, ale nie musi. No, ale do mniej technicznych osób trafia głównie oszałamiająca szybkość przetwarzania transakcji oraz wyjątkowo niskie koszty, które wynoszą średnio 25 100 tysięcznych dolara. Trudno to przebić. Na miejscu trzecim jest Polygon, znany też jako Matic Network. Polygon osiąga prędkości dochodzące do 7000, ponieważ używa łańcuchów bocznych do obniżenia kosztów gazu. Zamiast dowodu historii, Polygon, podobnie zresztą jak Ethereum, do szybkiego i taniego przetwarzania transakcji wykorzystuje dowód stawki. Ale na tym kończy się związek z Ethereum. Polygon to rozwiązanie warstwy drugiej, co oznacza, że funkcjonuje jak gdyby na wierzchu platformy Ethereum, a zatem jeśli Ethereum uległby zakłóceniu albo w ogóle zniknął, Polygon wyglądałby nieco inaczej. We wspomnianym już raporcie z kwietnia 24 Polygon wylądował na czwartym miejscu, obsługując ponad 190 transakcji na sekundę.
Not bad, not bad.
Oczywiście nie umniejsza to różnych ciekawych funkcji, które oferuje Polygon, jak choćby modularna budowa, pozwalająca deweloperom wybierać odpowiedni zestaw protokołów i narzędzi do tworzenia aplikacji. Jak najbardziej popieram takie innowacje. Następny na liście, werble proszę, to kolejny domniemany następca Ethereum, EOS. EOS uznawany jest za całkiem wydajny. Na stronie blockchaina można przeczytać, że ma prędkość pół sekundy i niskie opóźnienie sieci wynoszące 2 sekundy. Ale EOS oferuje znacznie więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Blockchain został zaprojektowany dla firm i osób, aby tworzenie aplikacji blockchainowych było tak łatwe, jak tworzenie zwykłych aplikacji internetowych. Według oficjalnego posta na X, EOS jest klasyfikowany jako piąta pod względem wielkości warstwa pierwsza, z której korzystają obecnie 583 zdecentralizowane aplikacje. System operacyjny blockchaina jest jak komputer, więc teoretycznie prosty w użyciu
Come on, man. That's too easy.
dla deweloperów. Inteligentne kontrakty programuje się w C++, który jest podstawą dla większości deweloperów. EOS jest wysoce konfigurowalny, pozwala na tworzenie i zarządzanie programowalnymi architekturami. Ponadto jest dość energooszczędny. Delegowany dowód stawki zapewnia niższe zużycie energii niż w większości innych blockchainów. Na miejscu piątym mamy Neo. Od 2021 roku Neo jest w stanie generować nowe bloki w 15 do 20 sekund przy zdolności przepustowej wynoszącej 1000 transakcji na sekundę. Po optymalizacji przepustowość może wzrosnąć do 10 tysięcy TPS. To bardzo imponujące osiągnięcie w porównaniu z Bitcoinem.
So, my eyes are correct.
Jednak wciąż nie może się równać z Ripple i EOS. Blockchainowi entuzjaści na pewno wiedzą, że zaraz po uruchomieniu w 2014 Neo było znane jako AntShares. Dopiero w 2017 zmieniło nazwę oraz główną funkcję: udostępnianie zdecentralizowanych aplikacji i cyfrowych aktywów za pomocą inteligentnych kontraktów. Neo od dużych graczy Ethereum i Bitcoin wyróżnia przede wszystkim cyfrowa tożsamość. W przeciwieństwie do pozostałych blockchainów każdy użytkownik Neo musi mieć unikalną cyfrową tożsamość, którą można zweryfikować. Aby otrzymać klucz publiczny, trzeba podać unikalne dla siebie informacje. W Neo nie ma miejsca na anonimowość. Dodatkowym plusem blockchaina jest fakt, że weryfikacja nie wymaga dużej mocy obliczeniowej, co znacznie obniża koszt i czas transakcji. Ripple XRP ma bardzo interesującą historię. Sama waluta została wydana w 2013 przez firmę Open Labs, dziś znaną jak Ripple, jednak początki projektu sięgają roku 2004, 4 lata przed publikacją Białej Księgi Bitcoin przez Satoshi Nakamoto. Potwierdzenie transakcji zajmuje zwykle 4-5 sekund, co jest znacznie szybsze niż godziny potrzebne do weryfikacji transakcji Bitcoin. Dla amatorów statystyk jest to około 1500 transakcji na sekundę. W 2023 roku David Schwartz, szef działu technologicznego Ripple, napisał na portalu X, że w rzeczywistości od momentu uruchomienia nigdy nie udało im się osiągnąć tak ogromnej przepustowości. Przy ówczesnej konfiguracji sieci możliwe było przeprowadzanie na żywo od 300 do 500 transakcji na sekundę.
Okay.
Za sprawą kilku przydatnych funkcji platforma stała się popularna, zwłaszcza wśród dużych przedsiębiorstw. Na przykład CIBC zaczęło używać Ripple do płatności transgranicznych. Poza obecnością na rynku korporacyjnym Ripple wyróżnia jeszcze jedna rzecz, mianowicie niższy poziom decentralizacji. W porównaniu z Ethereum deweloperzy na Ripple mają większą kontrolę nad mechanizmem chroniącym system przed atakami. I wreszcie Ripple zasłynęło niedawno z częściowego zwycięstwa nad SEC w batalii prawnej trwającej blisko 4 lata.
Tak zatem wygląda 6 najszybszych blockchainów na rynku, każdy posiadający pewne unikalne cechy. I to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie i pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do zobaczenia!